Yy, siema Krzychu. I witam was dzisiaj w Polish Car Driving. I dzisiaj będziemy zarabiać na vana, żeby móc jeździć vanem. Tak, to jest dzisiejszy cel. Więc co? Zacznę zarabiać, tak. Ja pitole. Jestem, powiem wam, że jestem bardzo super w robieniu inter. Inter, intrów. Coś w tym stylu, dobra. Spełnimy nasz super Iveco, nasze super Iveco, tak. Umiem odmieniać czasowniki, na pewno. Yy, dobra, i wsiadamy i jedziemy do chyba najbardziej opłacalnej pracy, jaka jest tutaj, czyli yy, do tego czegoś z olejem. Nie wiem, gdzie to było w sumie. Gdzie było to coś z olejem? Masakra. Gdzie to? A tu jest, dobra. To jest to miejsce, co gdzieś, gdzie trudno wykręcić, dobra. Czekaj, najpierw to ja chyba muszę wybrać ładunek. Dobra, na-, najpierw ładunek, a później reszta. Dobra, mam tu w ogóle jakiś wybór? Aha, nie, dobra. Aha, nie, jest wybór, jest albo bliżej, albo dalej. Bierzemy na bliżej, bo szczerze mówiąc jest, bo tu jest osiem przecinek pięć kilometra, a poniżej jest dwadzieścia dwa przecinek jeden. A wypłata jest na tyle mało, jest taka mała różnica. Tu jest ponad dwa razy większa odległość, a wypłata jest tylko o tysiąc pięćset większa, czyli nawet, czyli o, czyli o dwadzieścia pięć procent większa, więc nie opłaca się. Bierzemy ta, bierzemy tą krótszą, będzie szybciej, więcej zaro-, więcej zarobimy. I tak będziemy zarabiać właśnie na tego supervana. Tak, super content, polecam. A teraz trzeba się podpiąć. Czy ja w ogóle pamiętam, jak się w to gra? No nie. Na pewno nie pamiętam, jak się jeździ. To już odkryliśmy. O, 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 prestiż. Yy, B. I jedziemy. Gdzie mam to dojechać? Malechow, na Malechowo, dobra. Czyli na Malechowo to nie wiem. Dobra, jedziemy według mojej intuicji. Na pewno do, na pewno dojedziemy. Ostatnio jak jechaliśmy według mojej intuicji, to się... A tak się kręciliśmy. Ja pitole, nie wiem. Dzisiaj może będę bardziej ogarniał. Dzisiaj może jestem troszeczkę mniej zmęczony niż ostatnio. Troszeczkę mniej, nie wiem. Ja naprawdę muszę zacząć nagrywać filmy, kiedy nie jest tak strasznie późno, ale mniejsza. No, więc tak. Planuję kupić właśnie tego vana po to, żeby nie wiem, bo to jest... W sumie jeszcze nie próbowałem jeździć na vanie, bo jeśli nie wiecie, to van sprawia, że więcej się zarabia na paczkach, czyli na podstawowej pracy. Więc mógłbym trochę porobić paczek. Dla odmiany w sumie. Nie wiem. Niech dodadzą już więcej kontentu, bo mi się tro-, troszeczkę już zaczyna kończyć content z tej gry, a nie chcę wymyślać na siłę, szczerze mówiąc.
Stop, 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 w prawo. O, o dobra, zapomniałem, że to tu. O, jak się zgiąłem, ja pitole. Uff, dobrze, to nie da się tak zablokować. Bo jak na przykład w BeamNG Drive coś takiego odwalił, to bym już nie wykręcił. Znaczy no, to by się już tak zbagowało. Znaczy w sumie w BeamNG Drive to już byśmy dawno mieli rozwaloną ciężarówkę, ale to mniejsza. No to szybkie kursy, no. To myślę, że parę, że myślę, że nawet w miarę szybko nas zarobimy na tego vana, bo to na ciężarówce w miarę szybko się zarabia. Chyba nawet lepiej niż na autobusie. Dobra, i teraz trzeba się zresetować, żeby się zespełnić na bazie. I trzymajcie kciuki, że mi gra nie wywali. Dobra, nie wywaliła. Po prostu, ja po prostu czekam, aż ta gra mi wywali. Ona zawsze, ja zawsze jak nagrywam, to ona z nie... Ona po prostu mi wywala. Nawet nie wiem czemu. Dobra, jakimś cudem to się podpięło. Nie wiem jak, ale mniejsza. Teraz trzeba tu wykręcić. Wierzę w ciebie! Wykręcisz, kur... Dobra. Nie wykręcę, trzeba to jakoś inaczej kombinować. O, mam plan, mam plan. Dobra. Wiem jak to zrobimy. O tak, tutaj przyjedziemy. Tutaj tak nakręcimy. O, i tutaj, i tutaj się chyba skręcimy, nie? Dobra, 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 dobra. Jest. Nie no, powiem wam, jestem, że jestem takim geniuszem. Udało mi się wykręcić. Dzisiaj będzie taki ostry grind. Będę jeździł w to samo miejsce, aż wreszcie zarobię pieniądze, więc nie wiem. Będę musiał ostro pociąć materiał. Tyle powiem. Co tu gościu robi? Aha, se stoi na poboczu. Prawie w B M K w niego wjech-, wjechała. Świetnie. Polecam. Jak byłem na spawnie, to kurna, jakiś go-, jakiś gościu jeździł B M ką i nawalał muzyką głośną, więc nie, nie wiem co on odwalał. Jeszcze się rozwalał we wszystko. Dosłownie ja sobie stałem na chodniku, a on wjecha-, a on wjechał we mnie z pierdyliard razy. Masakra. Ogólnie powiem wam, że tu są super kierowcy, kierowcy. W sumie ja też nie jestem, nie jestem jakimś dobrym kierowcą, ale mniej, no mniejsze. Ja się do niczego nie przyznaję. W ogóle nie staranowałem paru osób w ostatnim filmie. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja w ogóle nie wiem, o co wam... Ja znaczy za każdym razem będę tak rozwalał. Nie, no ja po prostu nie wnikam. Dobra, na następne trzy tysiące wleciały i teraz resecik. I tak jeszcze kilkanaście razy. Mam uzbierać pięćdziesiąt pięć tysięcy, bo w sumie tego nie powiedziałem, więc tak. Będę tak robił, aż, aż będę miał pięćdziesiąt pięć tysięcy. Grind. Powinienem to zrobić poza filmem, ale mi się nie chce. Szczerze mówiąc, ja już mówiłem, ale ja szczerze mówiąc nie gram w ogóle w tą grę bez nagrywania. Jakoś nie wiem.
Powiem wam, że to nie jest aż takie arcydzieło, żeby w to grać poza filmem. Raz na ruski rok, kiedy nagrywam, to mi wystarczy, tyle powiem. Um. Choć też na Robloxa jest dużo takich dość quality games. Naprawdę się dziwię, że ludzie umie, um, umieją coś zrobić z tym silnikiem, z y, silnikiem, no, nie wiem, Roblox ma Roblox Studio. Jak już taką grę umiesz zrobić, no to może, to może już poza Robloxem. Byłoby lepiej. A w tej pora, nie, nie, ja nie, ja się nie wypowiadam, ja nie wiem, jak to działa, ja się nie wypowiadam, ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja jestem super programistą. A czy ja nie wiem, o co chodzi? Ja raz stworzyłem program, który umie dodawać liczby. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja jestem super informatykiem. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem. O nie, konkurencja. Jak tak można? Co to za korek? Czemu tu jest tyle aut? Czekaj. Czemu tu nie ma hamulców tak potężnie? Ja pitole. Dobra, czekaj, muszę się wycofać. Bo przegapiłem skręt. Mam nadzieję, że nikt we mnie nie wjedzie. Dobra, o, kaszlak jedzie. Eee, tam kaszlak, wywalone w kaszlaka. Nie, wpycham mu się. Jeszcze mnie obtrąbił tym kaszlakiem. Ja nie wiem, jak tak można trąbić na ludzi. Dobra, i następne zleconko. Tym razem wylosowała mi się bardzo sportowe Iveco, czerwone. Plus dwadzieścia do prędkości. Nie to siedzenie. O, wreszcie mi dało ten, no. Przyczepę w miejscu, które nie jest beznadziejne. Nareszcie. No, zamyka mi się brama, ale chamstwo. Otwierać mi, a nie. Ta brama jest za wolna. Po co tutaj, po, po co tutaj dali bramę? Tylko ludzie, tylko wkurzają człowieka. Masakra. Dobra. Tym razem schamuję, żeby spokojnie zrobić skręt. Dobra, chyba nikt nie jedzie. Dobra, mniejsza. Jak ktoś jedzie, to ma takie lagi, że i tak go nie zobaczę. O, światła. O, na H, dobra. Ciągle zapominam, że to jest na H. Ja już to mówiłem bilion razy. Światła na H to jest beznadziejne. To jest beznadziejne. Beznadziejnie. To jest. Czemu na H? To w ogóle nie ma sensu. Na H powinien być klakson. Każdy to wie, a nie. To jest najgorszy przycisk ze wszystkich, ale tu ciemno, nic nie widać. Dobra, nie no, musimy się ulotnić, to jakaś patologia się dzieje.
E no, ciężarówka, wracaj, co mi uciekasz? Ja pitole. A ciężarówka tylko by, nie wiem, unika pracy, jak tak można. No i znowu mam w tym beznadziejnym miejscu. Ja pitole. Ja za chwilę, ja no ja za chwilę pozwę to miejsce. I tyle będzie. O, dobra. I teraz robimy kółeczko. Może uda mi się w tą stronę. Robimy eksperyment, eksperyment. Czy uda mi się nakręcić w tą stronę? Oj nie. O, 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 o. O, o, o. O, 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 kur... Ja to nakręcę. Się za chwilę, chyba za chwilę zacznę robić inne zlecenia, szczerze <laughs> mówiąc. To takie wkur... O, teraz się wykręcę, ja wam mówię. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz się wykręcę, teraz muszę się wykręcić. O, dobra, wykręciłem się. Ja. Dobra, i tu gdzieś będzie zjazd. Jak jest ciemno, to nic nie widzę. Ale tu gdzieś powinien być... Tu jest zjazd, dobra. O, udało mi się wykręcić perfekcyjnie. Nie rozwaliłem się. O, widzicie? Ale teraz mam skilla, dobra. A tu nic nie widać, masakra. Zainwest- Niech zainwestują w lampy, bo nic nie widać. No jeszcze leje. Nie dość, że nic nie widać, to jeszcze zaczęło lać. Dobra, mam dwadzieścia jeden minut nagrania, więc już raczej mnie, raczej mnie nie wywali. Bo to raczej wywalało w początkowych częściach filmu, więc dobra. O nie. Str- stracę mój streak wywalania z gry. O nie. Tragedia. Dobra, drive. I here we go again. O, B. Dobra. Teraz nakręcamy. Dobra, tym razem się uda, moja taktyka. Podejście drugie. O. Dobra, i teraz tak. O, dobra. Czyli idzie się to tak, idzie się tak skręcić. Co mi ten pedał gazu tak skrzypi? Masakra. Nie. Ale się szczególnie mi się tego nie chce rozkładać i tam smarować tych rzeczy, tych no. No, nawias. No, tego w środku, jak zwykle nie pamiętam jak, jak to się nazywało, ale ogólnie. W mojej, po, w mojej poprzedniej kierownicy coś takiego było robione. No to trochę nie to. O. Ale tak nie pomogło i tak się zamniejsza. Moja stara kierownica była troszeczkę, no już, nie wiem, zepsuta, ale mniejsza. Ale ta jest na razie git, tylko że skrzypi. Ale idzie wytrzymać, idzie wytrzymać.
Za chwilę będę miał już yy, czterdzieści tysięcy. No, to może tak w czterdzieści minut się wyrobimy. Do czterdziestu minut. No, no ale szyb, szybko się zarabia na tych ciężarówkach, to im przyznam. No ciężarówka, wracaj tu złomie, ja pitole. Ja ci dam ciężarówkę i tak uciekać, ja nie wiem. Wiedziałem, żeby nie zostawiać jej na automacie. Wiedziałem. O, masakra. Jeszcze bliżej, bliżej tej ściany się nie dało? I następne trzy tysiące. I następne. I jeszcze ile, ile, ile jeszcze czekaj. Matematyka z Krzychem. Ile jeszcze razy muszę przejechać? Mm, raz. Dwa. O ja pitole, ja mam słaby mózg. Z pięć razy muszę jeszcze chyba przejechać. Dobra. Mniej więcej. W zaokrągleniu pięć razy muszę przejechać. Dobra, wreszcie jest jakieś światło, światło, nastała światłość, wreszcie coś widać. Się dziwię, że podczas te, tej ciemności nie wjechałem w nic i w nikogo. Ciężarówka, wracaj tu złomie. Gdzie cię tak ciągnie do tych kontenerów? Ja masakra. Dobra, na styk się skręciłem chyba, choć nie. Czekaj. Dawaj. Nie mówcie, że się nie skręciłem. O, dobra, udało się. Masakra. Masakra. Na styk się udało. Co ty, gościu, na drodze stoisz? Ja pitole. Ja pitole, co on odwala? Ja nie wnikam w ludzi, ci co na drodze stoją. Ja rozumiem, że chodnika nie ma, ale to się poboczem idzie, a nie na środku drogi. Ja pitole. Moja reakcja na tą informację. W ogóle ja uwielbiam to, że moja ciężarówka jest tak wolna, że nawet fotoradary jej nie łapią. Ona przekracza tak mało prędkość, że nawet nie, że nawet zdjęć mi nie cyka. Dobra, i następne trzy tysiące. Już coraz bliżej, jeszcze zostało dziesięć tysięcy do uzbierania. Nakręcisz, wierzę w ciebie. O, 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 czyżby wreszcie mi dali przyczepę w miejscu, w którym mogę wykręcić bez kombinowania? O, ty. Wreszcie, zlitowali się wreszcie nade mną. Ja pierdolę. Nie można tak było częściej? No, jak się teraz fajnie wyjeżdża. Mm.
Dobra, i w lewo. Ło! Trochę zdriftło. Ja pitole, ale driftowóz. Potężne Iveco. Potężna ciężarówka. <laughs> O i o, hamuj złomie. O, złapie. O, załapało. No już coraz bliżej, coraz bliżej. Jeszcze takie, nie wiem. Z dwa przejazdy, bo w sumie mogę jako ostatni wziąć jakiś bardziej płatny. Jakąś inną wreszcie trasą pojechać. Żeby troszeczkę urozmaicić. Bo już nie wiem ile razy jechałem w to samo miejsce. Będę musiał. Połowa tego filmu to będzie na przyspieszeniu razy pięć, ja wam mówię. No i zapomniałem, zapomniałem zaciągnąć. Ja pitole, Iveco, wracaj tu, ty gnoju, co ty... Ja nie wiem, ja nie wiem. Czemu te Iveca tak uciekają ludziom? No i, no i prestiż. Pre, pre dało mi przyczepę w najlepszym możliwym miejscu. No. I nie można tak zawsze. Ciach, ciach, ciach. Uj, paliwa mi trochę ubyło. Ja pitole. Ja tego nie tankuję. Za dużo pieniędzy. To ma na tyle dużo paliwa, że nie wiem. Zanim spalę to całe paliwo, to trochę potrwa. Nie wiem. Oj, i przegapiłem. Muszę zrobić taktyczny move, czyli... To było bardzo taktyczne, to było bardzo taktyczne zagranie. Jest, nie wiem jakim cudem to się nie zablokowała mi się ciężarówka. Byłem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że utknę w rowie, ale... Iveco widać jest bardzo rowoodporne. To jest pierwsze auto, które nie, roz-, nie blokuje się w rowie. Znaczy nie auto, to jest ciężarówka, to jest pojazd. Pojazd, no. Pojazd. Dobra, pięćdziesiąt jeden tysięcy. Teraz weźmy jakiś jeszcze kurs taki dowalony, żeby mi dał z pięć tysięcy. Dobra, to gdzie by tu pojechać? A może pojedźmy tutaj, jest najbliżej, to pojedźmy tutaj. Co się będę. Tutaj pewnie będzie jakaś, jakiś dobry kurs. Jakie one są długie? Do Darłowa powinno być. Supplies. Dobra, bierzemy supplies. Uwielbiam dostarczać supplies. Jedziemy do Darłowa. Trochę to potrwa, ale mniejsze. Już nie chcę, nie chce mi się już tego na dwa razy robić, więc po, pojedźmy tu na trochę dłuższą trasę, co się będę męczyć i, i dwa razy podłączał przyczepę, jak mogę raz. Ale szybko zarobiliśmy. Ile mam minut nagrania? Wyszło mi czterdzieści dwie minuty nagrania, więc, więc tu się chyba lepiej zarabia niż na autobusie. Na autobusie to mi dłużej to schodziło. Oj!
Ups, prawie żem walnął w tego gościa. Aż mnie dreszcze przeszły. Ale uda, ale się udało. I tutaj w prawo, nie? Tak, tutaj w prawo, bo tu jest droga do Darłowa. Ledwo, ledwo się minęliśmy. Gość tam chyba rozwalił. Nie wiem. Nie wiem, czy, nie wiem, czy go zahaczyłem, ale mniejsza. Mniejsza. Wywalone. No wreszcie jedziemy jakąś dłuższą trasę. Tu jest do pięćdziesięciu, więc będę musiał wyjątkowo zwolnić, więc odpuszczam gaz. Ja trochę po hamulcu dam. I dosta-, jechałem, i dostałem mandat na jaką wysokość? Dwie, e, tam dwie stówy. To ty, to praktycznie nic. Dobra. O. I tutaj na rondzie, dobra. Skrócimy sobie trochę na rondzie, co się będę męczył. A tu na rondzie w ogóle nie ma... Aha. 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 Dobra, mogę jednak nie skracać na rondzie, ale mniejsze. Jakoś stąd wyjadę. Aha, nie. O, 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 dobra. Szczerze mówiąc nie wierzyłem, że z tego jakoś, o, jakoś to, że jakoś to ogarnę, ale mniejsza. Już myślałem, że się zablokuję tutaj na zawsze, ale, ale udało się. Jakimś cudem się udało. Chciałem tutaj gdzieś za kościół to dostarczyć. A, bo ja mam dostarczyć to tutaj ciężarówką tam, dobra. Ja mam to dostarczyć ło tutaj. Tutaj się paczki stąd bierze. Aha, dobra, to ja dostarczam paczki, które będą... Aha, aha, i tu nawet są dwa miejsca, ty, nieźle. No i mam wystarczająco pieniędzy, dobra. Uff, nareszcie. Trochę to zarabianie, to, trochę to zarabianie trwało, trwało. Nie tutorial, nie, nie. Aż się zdziwiłem. Dobra, jobs. Muszę zmienić na citizen. Dobra, to kupujemy ten złom. Wreszcie. Masakra. I on był gdzieś, gdzieś daleko stąd. Za drogie, za drogie. O, to to, tak. To jest to, to jest to cudo. I co to ma? Ma V max sto czterdzieści pięć, w miarę dobry. Szybszy niż to, co wszystko, co ostatnio jeździłem w sumie, ale dobra. No nie ma nic z bonusem dwa zero tańszego. Więc kupujemy ten złom. I cyk, i mamy cudo techniki. Dobra. Dobra, to myślę, że możemy zrobić... Zje... Dobra, zróbmy chociaż jeden ten, no. Jeden kurs. Jedną paczkę dostarczmy chociaż. Niech już będzie, mamy czas. O, to, to możemy za szybko zrobić, już użyjmy tego vana. A on, a on się fajnie rozpędza. O wiele lepiej niż, lepiej niż Iveco. Dobra, przejedźmy tutaj. Nie pamiętam dokładnie jaka jest najszybsza trasa, ale mniejsza. Nie, no pięknie. Jak to sunie cudo techniki, jak się trzyma drogi. Dobra, P, niech mi nie odjedzie.
I dobra, i jeszcze raz. P o nie, paliwo. Aha, to będę musiał tankować paliwo, aha. Już tyle paliwa zużyłem, jakim cudem? Masakra, to spalanie w tym aucie jest beznadziejne. I chciałem jechać. Stary Jarosław trzynaście. Gdzie jest stary Jarosław? A, tam, e, to blisko, dobra. Zobaczymy, ile dostaniemy za tą paczuszkę. Pewnie nie za, pewnie nie za dużo, ale no. Eee, to chyba muszę tutaj jechać. Tak, muszę tutaj na, na sto procent jechać i jedziemy. I pełna! Jedziemy, zobaczymy, czy uda mi się osiągnąć V max. A to się rozpędza. Wyprzedzamy za chwilę, wyprzedzamy tego gościa, co on robi? Imagine mieć, imagine mieć wolniejsze auto. Aha, chyba ma jednak szybsze, dobra. Żartowałem, ma szybsze, ma szybszą, ma szybszego vana. Już go miałem wyprzedzać, ale nie. Gość jednak ma lepszy V max. Czekaj. Aha, bo to jest na D W. To jest na D W. Ja pitole. To jest na D W. To źle zjechałem. Aha, jestem... Jestem po prostu inny, powiem wam. Powiem, ja nie wiem. Musimy nak... Musimy nakręcić, ja pitole. A żebym teraz czasu stracił? No to na D W. Ja żebym się zagapił i no, znaczy no nie na D W, no to na, na te D W dwieście cztery. Ja to mówię, ja to mówię, że... Ja to mówię na to po prostu D W, ale to jest, to jest D W dwieście coś tam, dwieście pięć chyba. Czekaj, tu nie ma jed-, czy, czy jedna z tych dróżek nie ten, nie można przejechać na drugą stronę? Czekaj. A już przegapiłem chyba to miejsce, co mogłem inaczej pojechać, dobra. Ja po prostu jestem świetnym kierowcą. Mogłem tam przejechać jeszcze inaczej i na D W inaczej zjechać. Przez jakąś wieś, ale... Ja łamuję. To jest skrót, to jest najbardziej optymalna droga. No i muszę jeszcze czekać na pociąg, świetnie. Na to D W, D W dwieście pięć. Dobra, jedziemy, pełna moc. O kurna, ale telepie. Dawaj, ale sportowy. Ale zakręty robię. To auto się tak trzyma drogi. Napęd, napęd na wszystkie koła jednak pro-, procentuje. Dobra, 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 teraz. Następny skręt, czy się wyrobię? O, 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 udało się. Masakra. Teraz mam idealne ćwiczenie. Teraz trudno, trudno trochę z tą kierownicą się tak idealnie skręcić. Ale na razie jakoś mi idzie, ale to pędzi. Jaki to ma w ogóle środek? A. Nie, widzia-, widziałem gorsze. Kierownica się nie skręca, eee, to nie. Oj, hamuj! Dobra, tu musiałem wyhamować, bo tutaj ostry skręt. A już chyba dojeżdżam. Jeszcze się okaże, że jednak to nie było na tym D W dwieście pięć, tylko jeszcze gdzie indziej, ale dobra.
Jesteśmy. Chyba tutaj nie ma zbyt dużo fotoradarów, na szczęście. Oto tu tak i, o, i dostarczamy. Dzień dobry, kurier przyjechał. Właśnie bramę rozwalił sąsiadowi, znaczy płot w sumie. Ile? dwa tysiące dwieście, to git. Nie pamiętam, ile dostawałem przedtem, ale to dość dobre zarobki. Zależy w sumie, bo w paczkach jest randomowa odległość, y, jaką dostajesz, jak bierzesz paczkę. To jak ogarniasz i jedziesz w dobrą stronę zamiast, nie, zamiast tak jak ja, jak jedziesz, jak umiesz jeździć, to można tym zarobić nawet dobrze, więc git, no git. Pewnie mi się ten van zwróci, ale mniejsza. No nic, ale już nie będę dzisiaj zarabiał, już wystarczy. Jest późno i ogólnie jest późno, więc co? Dziękuję za oglądanie. Dzisiaj był super film, w którym zarabiałem w dziewięćdziesięciu procentach, ale w sumie tutaj... W sumie filmy z Polish Car Driving to jest w sumie głównie zarabianie. No w sumie jak tak pomyśleć, ale mniejsza. Dobra, więc co? Dziękuję za oglądanie i do następnego. Siemon. Tam elu.